Najwięcej złotych medali zdobyła Etiopia.
Złotych Etiopia.
Damian, mówiłem ci, że ma nie być trudnych pytań. piętnaście siedemdziesiąt cztery.
piętnaście czterdzieści osiem.
Uibo.
Yy, Shaunae Miller-Uibo.
Powiedziałbym kilkanaście tysięcy razy, ale odpowiem dziesięć.
O, dziewięć.
A ja akurat byłem w drodze tutaj, ale no strzelę, że Grant Holloway, Amerykanin, który wyrównał rekord, swój własny rekord świata.
Yy, Grant Holloway. Wygrał? Tak. Wygrał? Ty, ty musisz iść na biatlon, bo ty tak strzelasz dobrze, że to jest szok. Jaki cwaniak. No nie, no to, to muszę... Ręk, no... Gdybym miał czapkę, to bym ją zdjął, nie?
Historycznie, Damian, podkreśl to.